Amen. Umiłowani w Chrystusie, oto Niedziela Zmartwychwstania Pańskiego, która koronuje nasz 40-dniowy wysiłek, jakim był Wielki, Wielki Post, jakim była modlitwa, jałmużna i czynienie różnych zadań pokutnych przez ten okres. Wszystko to czyniliśmy lepiej lub gorzej w nadziei, że zobaczymy zmartwychwstanie Pańskie, że to zmartwychwstanie, które było faktem historycznym również w naszym życiu, stanie się prawdą. Chrystus jako jedyny człowiek zmartwychwstał o własnych siłach, przywrócił sam siebie do życia. O ile wiele, wiele było wskrzeszeń, kiedy na przykład różni święci, prorocy przywracali do życia, ale mocą Boga innych, o tyle Chrystus sam zmartwychwstał, sam sobie przywrócił życie jako Pan życia, połączył z powrotem duszę swoją ze swoim ciałem, a to jest istotą zmartwychwstania. Jeżeli śmierć jest rozłączeniem duszy od ciała, przez co ciało umiera, obumiera, tak więc zmartwychwstanie jest ponownym połączeniem duszy i ciała. I Chrystus jako pierwszy dokonał takiego zmartwychwstania, które nie było tylko wskrzeszeniem do tego ludzkiego życia, ale było triumfem ostatecznym nad śmiercią. Chrystus od tej pory miał ciało uwielbione, które różniło się od ciała ziemskiego. To ciało uwielbione jest zjednoczone z duszą, jest zbudowane na podstawie tego ziemskiego, ludzkiego ciała, ale jest tak w szczególny sposób przemienione, że ma właściwości nieomalże duchowe. Sam Chrystus mógł przenikać na przykład przez ścianę, dzięki czemu mógł się objawiać apostołom. Inni ludzie, którzy zmartwychwstaną, nie będą mieli wszystkich takich właściwości, niemniej jednak ich ciała będą uwielbione, o ile umrą w łasce uświęcającej, o ile to zmartwychwstanie doprowadzi do tego właściwego celu, jakim jest piękno duszy i piękno ciała, ich wieczne zjednoczenie w szczęśliwości. Wiemy, że niestety wielu jest takich, którzy będą cierpieć przez wieki w swoim, również nie tylko duchowo, ale również cieleśnie. Dlatego chcemy dziękować Panu Jezusowi, że mamy kolejną Wielkanoc, kolejny radosny dzień Zmartwychwstania Pańskiego, w którym możemy dziękować Panu Jezusowi za Jego łaskę, za łaskę życia, za łaskę zwycięstwa nad grzechem. Gdyby nie On, gdyby nie Jego zwycięstwo, nasze życie byłoby kompletnie bez sensu i byłoby w gruncie rzeczy smutne, byłoby dążeniem do do wiecznej nieszczęśliwości. Tylko i wyłącznie zwycięstwo Chrystusa nad śmiercią i nad grzechem. Śmierć jest przecież skutkiem grzechu, daje nam radość i daje nam nadzieję na zbawienie naszych własnych dusz. To zmartwychwstanie nie stanie się automatycznie w naszym życiu prawdą. Musimy współpracować z łaską Chrystusa, musimy zachowywać się tak jak apostołowie, którzy uwierzyli w zmartwychwstanie, którym ukazał się Chrystus, mieli z tego powodu głęboką wiarę i siły do nawracania całego świata na wiarę zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. Szczególnie dzisiaj, gdy wielu jest heretyków, którzy negują historyczność zmartwychwstania albo tak interpretują zmartwychwstanie, co jest typowe dla modernistów, że praktycznie nie jest to prawdziwe zmartwychwstanie, jest to jakiś proces duchowy. Musimy wierzyć głęboko w fakt historycznego zmartwychwstania Chrystusa i to tak dokładnie, jak relacjonuje nam to Ewangelia Święta, cały Nowy Testament, jak przekazuje nam Kościół Święty. Zmartwychwstanie, które jest prawdziwie przywróceniem się Chrystusa do życia i zjednoczeniem Jego ciała, Jego duszy z uwielbionym ciałem. Pamiętajmy, że Matka Boża jest matką wiary właśnie dlatego, że od samego początku uczestniczyła w dziele zbawienia, uczestniczyła również w ofierze krzyżowej Pana Jezusa i uczestniczyła też w zmartwychwstaniu Pańskim w sposób szczególny. Dlatego zawsze wierzono w Kościele, że to właśnie jej Chrystus jako pierwszej się objawił. Tak jak ona pierwsza powiedziała fiat, zgodziła się na wolę Bożą, na poczęcie Syna Bożego w swoim łonie. Tak jak wytrwała pod krzyżem, tak również w zmartwychwstaniu była razem z naszym Panem Jezusem Chrystusem jako pierwsza doznała tej wielkiej radości. Prośmy ją o to, żeby nasze dusze i serca przeniknęła prawdziwie chrześcijańska radość, radość z tego obiektywnego faktu zmartwychwstania, z tego, że grzechy są do pokonania i że Chrystus je odkupił. I jeżeli tylko zechcemy, to to odkupienie może być również w naszym życiu i możemy zmazać grzechy w naszej duszy, możemy radować się prawdziwą wiarą, prawdziwą świętością w duszy, jaką daje łaska zmartwychwstałego naszego Pana Jezusa Chrystusa. Chrystus zmartwychwstał, alleluja.
Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja.